Witam, Nazwisko Zdroik Krzysztof. Znajdujemy się u mnie w gospodarstwie w Grzegorzewicach, gmina Warka. Jesteśmy w kwaterze Red Chiefa. Dwa tygodnie temu tu z Państwem się spotykaliśmy, rozmawialiśmy o aplikacji Harvisty. Już można wstępnie, częściowo właściwie można ocenić efekt aplikacji, działania Harvisty. No jak widać, owoce się nie obsypują, także tutaj jeden z zamierzonych efektów już został osiągnięty. Jeśli chodzi o jędrność, o, o skrobię, ona też e, zauważalnie spowolniła. Może nie zatrzymała się, ale zauważalnie spowolniła. Także tutaj w Red Chiefie widzę jest bardzo e, fajny efekt. Aczkolwiek no, końcowe efekty dopiero będę mógł ocenić, jak już będzie jabłko zebrane w skrzyni, a tak właściwie to taką pewność co do skuteczności to będę dopiero miał po sprzedaży, gdy już jabłko będzie sprzedane, przechowane i, i wtedy będziemy mogli ocenić z kwater kontrolnych, z prób kontrolnych i z tego, co było traktowane, finalny efekt. Wydaje się, że będzie w porządku. E, tak jak mówię, no tutaj najważniejsze cechy są zachowane. Jędrność również jest cały czas wysoka, na wysokim poziomie się utrzymuje, to jest nawet około dziesięciu jędrności, to jest bardzo dobrze. Także myślę, że, że będzie w porządku. Myślę, że zbiory to nie jest tak w gospodarstwie tylko i wyłącznie kwestia, kiedy ja bym chciał podejść, to jeszcze wiele czynników z wyrabianiem się, z, obrywa, z obrywaniem innych odmian. Także tutaj myślę, że zbiór zaczniemy gdzieś za około dopiero tydzień. Na razie jesteśmy na etapie zbioru Szampiona i Empire'a. No i to też był właśnie jeden z powodów zastosowania Harvisty, żeby ułatwić sobie, rozciągnąć to okno zbiorów. Lata pokazały, że cena najwyższa jest w różnych momentach i lata też pokazały, że najważniejsza jest jakość podczas sprzedaży. Także my tutaj, ja nigdy nie oceniam już w czasie zbioru, czy ja będę sprzedawał w czerwcu, czy ja będę sprzedawał w styczniu. Po prostu obserwuję te owoce, jak one się zachowują w chłodni. Jeżeli już coś się dzieje, bądź, bądź uciekają parametry, to wtedy po prostu sprzedajemy wcześniej. Także Chciałbym jak najdłużej przechować. No Red Chief nigdy nie dał się przechować bardzo, bardzo długo. Z Red Chiefem zawsze trzeba było wcześniej uciec. Z Empire'em udawało się już do czerwca. Natomiast tutaj no, będziemy obserwowali, jak to się będzie zachowywało w chłodni. Pamiętajmy, że rok jest przymrozkowy. Pamiętajmy, że ten owoc to nie jest taki, jaki być powinien. Pamiętajmy, że po tych przymrozkach tutaj na pewno zaszły i zmiany fizjologiczne. Na pewno też będzie dużo gorzej to jabłko się przechowywało. Rok był na początku sezonu, nawet tutaj z chłopakami jak rozmawialiśmy, ja ciągle mam taki punkt widzenia, że na początku sezonu był mocny przyrost w pędy, co też, że tak powiem, wygrało konkurencję o wapń z jabłkiem i stąd też takie w mojej ocenie problemy z korkiem. Tu z dwanaście czternaście razy był chlorek stosowany, mrówczan, chlorek, wuksal kalcium i też się zdarza korek. Także tu ten rok jest mocno specyficzny, to jest przymrozkowy rok i czas dopiero pokaże, ale to w czasie weryfikacji tych przechowalnictwa.